Pierwszy Gothic ma już ponad dwadzieścia jeden lat, a w Polsce gramy w niego już od ponad dwudziestu. Mimo to seria gier o bezimiennym bohaterze nadal ma się u nas bardzo dobrze, głównie dzięki bardzo aktywnej gothicowej społeczności. Zdarzyło już mi się na filmach zebrać po sto ciekawostek z Gothica jedynki, dwójki, trójki czy nawet Kronik Myrtany, które są równie dobre jak oryginał, ale nie mogłem się powstrzymać, żeby z pomocą kilku osób zrobić kolejną setkę ciekawostek o grach z tej serii. I jako że nie dałbym rady zrobić po setce z każdej z tych gier osobno, postanowiłem zebrać je wszystkie razem i z nich wszystkich wycisnąć jeszcze sto ciekawostek. No ale już bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Zacznę może od tego, że wiele z ciekawostek, które dzisiaj zobaczycie, zostało mi podesłanych przez użytkownika Papuciowy, którego skierował do mnie doktor Borginson i którym na wstępie chciałbym za to bardzo serdecznie podziękować, ponieważ oboje zdecydowanie podnieśli merytoryczną i wizualną jakość tego odcinka. No to może od razu zacznijmy od jednej z tych ciekawostek i te podesłane przez Papuciowego będą oznaczane jego awatarem, który będzie umieszczony obok numerka ciekawostki. Jak zapewne przynajmniej część z Was wie, pierwszy Gothic był przed premierą promowany między innymi przez komiks Gothic Der Comic, czy przez zespół In Extremo, który miał też swój udział w tworzeniu soundtracku do gry i który pojawia się nawet w grze, tyle że nie w oficjalnej polskiej wersji ze względu na prawa autorskie. Ale za to możemy zobaczyć ich w niektórych modyfikacjach. Tak się składa, że Gothic był również promowany przez figurki goblinów i trolli rzucających goblinami, bo zresztą tak miały się nawet początkowo zachowywać owe potwory w samej grze. Jak już wcześniej mówiłem, na zbroi Gomeza ukazana jest scena ukrzyżowania. W tle powinna wam się za to wyświetlać prawdziwa zbroja, na której wzorowana była tekstura zbroi Gomeza. Przeglądając starą dokumentację wczesnej wersji Gothica, można znaleźć kilka ciekawych pomysłów, jak na przykład możliwość podniesienia chrząszcza i rzucenia go jako przynęty celem odciągnięcia uwagi potwora. Łączyłoby się to zapewne z mechaniką rzucania, o której mówiłem wam w poprzednich stu ciekawostkach z Gothica jedynki. Poza tym o podobnej rzeczy pisał w komentarzach pod tamtym filmem użytkownik Rafał Kuwerty, tyle że mówił w nim o możliwości odciągania młodego ścierwojada, rzucając mu jabłko. Zapewne chodziło mu o tą samą mechanikę. Inną ciekawą rzeczą miało być to, że błotne węże miały móc próbować utopić bezimiennego, a ten wciągnięty pod wodę miał mieć możliwość uwolnienia się. Na jednym z plakatów czy obrazków promocyjnych gry znajdują się towarzysze bezimiennego, a pod nimi niemiecki napis, który przetłumaczyć możemy jako morderca, złodziej, heretyk i dezerter to twoi jedyni przyjaciele. I takie są właśnie powody, za które każda z czwórki postaci trafiła do kolonii karnej. Gorn za morderstwo, Diego za kradzież, Lester za herezję, co jest dość osobliwe, biorąc pod uwagę fakt, że przecież poza barierą nikt nie wierzył w śniącego, i w końcu Milten za dezercję. Na innym obrazku widzimy wieżę Xardasa i napis: czy możesz zaufać mordercy?
Musisz. Nie wiem, jak to się stało, że nie wspomniałem o tym w filmie ze stoma ciekawostkami w Gothicu jedynce, ale tak się składa, że mamy w grze możliwość interakcji z beczką. Mianowicie możemy się w niej ukryć. Mówiłem wam już, że pomysł na fabułę Gothica jedynki wziął się z filmu pod tytułem Ucieczka z Nowego Jorku. Ale co ciekawe, w szkicach twórców Gothica często znajdują się też nawiązania do innych filmów lub seriali. Pokonanie Śniącego porównywane jest do zniszczenia Gwiazdy Śmierci przez młodego Luke'a Skywalkera z Gwiezdnych Wojen, czy wspominane są też seriale Star Trek i Babylon pięć. W tle wyświetla wam się właśnie wymyślony przez Mike'a Hogga alfabet orków. Korzystając z niego możemy odczytać różne orkowe słowa w grze Gothic. Przykłady powinny wam się wyświetlać w tle. Poza tym znajdujące się na okładce anglojęzycznej wersji gry zaznaczone słowa oznaczają Action Adventure Game i jakieś słowa są też ukryte na dodawanej do wersji niemieckojęzycznej książeczce. Na materiałach promocyjnych niejednokrotnie pod logiem gry zamieszczany był cytat wypowiedzi kanclerza drugiej Rzeszy Otto von Bismarcka: Wolność jest pojęciem niejasnym. Teraz coś dla miłośników totalnego ekspienia w Gothicu. Tuż po nieudanym przyzwaniu śniącego Y'Berion upada. Tak się składa, że możemy go w tym momencie jeszcze uderzyć i dostaniemy za to punkty doświadczenia, a za karę zostaniemy tylko uśpieni na kilkanaście sekund przez Korangara. Ciekawostka podesłana przez widza Adama. Zostając przy obozie na bagnie, prawdopodobnie był on kiedyś zamieszkany przez orków. Jak wiadomo z fabuły pierwszego Gothica, to orkowie przyzwali do tego świata demona śniącego i oddawali mu cześć. Poza tym budynek głównej świątyni wygląda na wybudowany zdecydowanie wcześniej niż przybyli tam pierwsi członkowie obozu sekty, na czele z Y'Berionem, któremu do wizji o tym miejscu zesłał sam śniący. Oni przybyli tam zaledwie pięć lat przed wrzuceniem za barierę bezimiennego. O tym, że świątynia została wybudowana wcześniej, świadczą czaszki zdobiące dolne części ścian świątyni, którymi ściany swoich budynków zdobią przecież orkowie, czy znajdujące się w jej wnętrzu płaskorzeźby, które spotkać możemy też na orkowej arenie. Oprócz tego na bagnach znajdują się też pozostałości po jakichś starych budynkach, czy pale ze starożytnymi orkowymi inskrypcjami. No i obóz na bagnie znajduje się niedaleko cmentarzyska orków. W tle możecie też zobaczyć wczesne rysunki koncepcyjne obozu na bagnie, które znacznie różnią się od finalnego efektu. Nazwa Ulumulu została wymyślona dosyć przypadkowo. Pracownik Piranii, który zajmował się jej tworzeniem, zapytał szefa projektu Mike'a Hogga, jak ta broń powinna się nazywać, ale nie był to odpowiedni moment, bo ten miał akurat na głowie opóźnienia i naciski ze strony wydawcy, przez co był dosyć mocno poddenerwowany. Zapytany zbył pytanie i powiedział, żeby broń została po prostu jakoś nazwana, nawet jakby miało to być Ulumulu. Trzy ciekawostki, które właśnie usłyszeliście, zostały zaczerpnięte z kanału doktora Borginsona. Inną rzeczą, która mnie ostatnio bardzo zdziwiła, głównie przez to, że nie zdawałem sobie sprawy z tego, że tak można pomimo grania w Gothica od lat, jest to, że możemy zarówno w Gothicu jedynce, jak i dwójce, bez włączenia kodów, czyli słynnego trybu Marvin, podejrzeć statystyki każdej postaci i potwora w grze. Aby to zrobić, musimy wycelować w N P C tak, żeby jego imię się podświetlało, a następnie przytrzymać przycisk akcji, czyli Control, albo lewy przycisk myszy, jeśli gracie myszką, po czym przytrzymać klawisz B, potem klawisz V, a potem je puścić i ponownie wcisnąć B.
W razie jakby wam nie zadziałało, postarajcie się to zrobić w miarę szybko, bo mi to nie zawsze wychodzi, ale jak robię to szybko, to zwykle działa. Inną rzeczą w Gothicu, z której nie zdawałem sobie sprawy, ale wy już szybciej mogliście o tym wiedzieć niż o poprzedniej ciekawostce, jest zaklęcie kontrola. Zapewne używając go jak byłem młodszy, przez to ile jego rzucenie zajmuje czasu, myślałem, że gdy go używamy, to nasz przeciwnik po prostu jest oszołomiony, łapie się za głowę i nic więcej się nie dzieje. Ostatnio jednak postanowiłem poczekać dłużej i okazało się, że używając tego zaklęcia, faktycznie przejmujemy kontrolę nad inną postacią. Nasza postać w tym czasie zatrzymuje się w dosyć charakterystycznej pozie i w każdej chwili możemy do niej wrócić, naciskając Enter. Co ciekawe, możemy się nawet wcielić w Gomeza, jeśli będziemy mieli wystarczającą ilość punktów many. Swoją drogą, podczas sterowania inną postacią nikt nie będzie chciał z nami rozmawiać.
Nie teraz!
W sumie dziwne, że o tym też nie mówiłem jeszcze wcześniej, ale z osełki, której używa pewien najemnik w nowym obozie, możemy korzystać bez żadnego ostrza w nieskończoność, dzięki czemu możemy zrobić sobie zupełnie za darmo nieskończenie wiele niewykończonych mieczy i następnie je sprzedać. Ale nie polecam grania na takich bugach, bo psują one radość z gry, no ale jak chcecie. Jeśli chodzi o to, jak wyglądała wczesna wersja fabuły pierwszego Gothica w punktach, to brzmi ona następująco. Towarzyszenie Diego do starego obozu, odwiedzenie opuszczonej kopalni na początku gry, aby nauczyć gracza mechanik, szukanie jaj królowej pełzaczy w opuszczonej kopalni, upadek starej kopalni po rytuale wezwania śniącego w obozie na bagnach, przygotowanie starego obozu do zaatakowania wolnej kopalni i szpiegowanie obozu na bagnach, spotkanie czterech przyjaciół bezimiennego w sekretnym miejscu, eksplozja góry rudy w nowym obozie, uzyskanie dostępu do świątyni śniącego w podziemnym mieście orków, inwazja orków po przebudzeniu śniącego, rozejm między obozami z powodu okupacji orków, oblężenie i zdobycie starego obozu przez orków i w końcu zabicie Xardasa, który staje się wrogiem głównego bohatera pod koniec gry. Jeżeli chcemy przejść przez magiczną barierę, wystarczy przemienić się w krwiopijcę. Za pomocą kodów możemy przywołać kilka postaci, które zostały wycięte z gry. Jest to na przykład szkodnik Kalasz, który według skryptów miał przebywać w starej kopalni niedaleko pieca hutniczego. Możemy też przywołać szantażystę i jego wspólnika, którzy mieli zajmować się wymuszaniem haraczy.
Zapłaciłeś? Możesz przejść. Właź, zanim się rozmyślę.
Musisz uważać na to, co...
Używając kodów możemy też przywołać postać pomocniczą Romana der Romulanera, który posiada kilka przedmiotów niespotykanych normalnie w grze, czyli Legendary Heavy Sword of Burning i jego jednoręczny odpowiednik Legendary Short Sword of Burning. Są to najlepsze jednoręczne i dwuręczne miecze w grze, które są niewidzialne i oprócz zadawania wysokich obrażeń podpalają też przeciwnika. Ma przy sobie również podobny łuk, zbroję i mapę bez przypisanej tekstury. Towarzysz Jacko czy Jacko, dokładniej mieszacz palący w ich kryjówce fajkę wodną, w przedpremierowych wersjach gry posiadał imię Reniu. Spotykamy się też z tym imieniem w przypadku kodu na przywołanie tej postaci. Oprócz animacji strzelania z kuszy, o czym wspominałem już w jednym z odcinków, orkowie posiadają też kilka animacji jedzenia różnych posiłków, picia, czy nawet mogą mieć interakcję z rogiem, który możemy znaleźć w mieście orków. Niestety mają za to problem z używaniem pochodni.
Zapewne wiecie o istnieniu runy teleportacyjnej do starego obozu. Ale czy wiedzieliście, że w grze występuje też taki sam zwój teleportacji? Możemy go zdobyć niestety tylko używając kodu, który wyświetla wam się teraz na ekranie. Podobnie jest ze zwojami teleportacji do obozu na bagnach i do Xardasa. Czy zauważyliście, że jeżeli pierwszy raz otworzymy otrzymany na samym początku gry list do magów ognia, to będzie on adresowany do czcigodnego mistrza, a gdy otworzymy go znowu i potem za każdym kolejnym razem będzie on już adresowany do czcigodnego mistrza Xardasa? Nie mówiąc już o tym, że jest zaadresowany do Xardasa, a ten opuścił przecież stary obóz i krąg ognia dziesięć lat temu. Poza tym list jest odpowiedzią na poprzedni list Xardasa, więc dziwne, że tak długo zwlekali z odpowiedzią i przez ten czas nie dowiedzieli się o jego odejściu. Poza tym treść listu dotyczy problemów z Bractwem Śniącego, a ono powstało dopiero pięć lat po odejściu ze starego obozu Xardasa. Jest to chyba jedna z największych nieścisłości w grze. Na innych filmach wspominałem już, że twórcy Gothica są fanami twórczości Tolkiena. Nie zdziwi was zatem pewnie fakt, że postać nekromanty Xardasa była inspirowana innym, samotnie zamieszkującym wieżę, z dala od innych ludzi, magiem Sarumanem. W tle powinny wam się też wyświetlać pierwsze koncept arty Xardasa i jego wieży oraz pierwszy projekt szaty nekromanty. Co ciekawe, pięć lat przed premierą pierwszego Gothica Aleksander Wittmann napisał książkę, której treść ma miejsce w świecie Gothica i napisał ją na podstawie tego, co wiedział o fabule gry na tamten moment. Książka nosi nazwę Schlafers Bann, czyli Wygnanie Śniącego, ma dwieście stron i w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku została, oczywiście za zgodą autora, opublikowana w internecie. Niestety póki co jest dostępna jedynie w języku niemieckim. Link do niej znajdziecie w opisie filmu. Kolejną ciekawostką jest wczesny wygląd gothicowych potworów. W tle powinny wyświetlać się różne animacje znanych wam potworów, czy nawet takich, które ostatecznie nie pojawiły się w grze, albo wyglądają po prostu zupełnie inaczej. Za pomocą kodu, który wyświetla wam się teraz na ekranie, możemy przywołać niewystępujący normalnie w Gothicu szkic świątyni Śniącego, nie obejmujący jednak ostatnich komnat i samego leża demona. Nadzorca pilnujący jednego z kamieni ogniskujących nie jest wrażliwy jedynie na wzór zniszczenia ożywieńca. Można go zabić w normalny sposób bronią, jeżeli zadajemy ponad sto pięćdziesiąt punktów obrażeń, to znaczy wartość siły plus obrażenia od broni wynoszą przynajmniej sto pięćdziesiąt, lub zaklęciem uderzenie wiatru, ponieważ nadzorca nie jest przecież odporny na obrażenia od upadków. Na filmiku przedstawiającym nieudane przyzwanie śniącego, niektórzy członkowie obozu na bagnie posiadają włosy na głowie. Poza tym na obrazie rozpoczynającym drugi rozdział Kor Angar ma głowę czarnej karnacji, lecz resztę ciała już ma białą. Mówiłem wam kiedyś o tym, że początkowo mieliśmy mieć możliwość grać w Gothica jedną z czterech klas, ale pomysł ten przerodził się po prostu w czterech przyjaciół bezimiennego. W tle możecie za to zobaczyć ewolucję poszczególnych początkowych klas postaci. Morgenstern, który możemy dzierżyć w grze, Nie wygląda jak Morgenstern i nie jest Morgensternem, tylko raczej Buzdyganem. W pierwotnych wersjach gry zupełnie inaczej miał również wyglądać arcymag wody Saturas. Jego wygląd w wersji alpha powinien wyświetlać się wam teraz na ekranie. Ciekawe jest również to, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, czyli około siedmiu lat przed wypuszczeniem na rynek pierwszego Gothica, miała miejsce premiera dwudziestego siódmego odcinka niemieckiego słuchowiska radiowego Ostatni Detektyw. Tytuł odcinka to Kolonia Karna. Historia ma miejsce w silnie zabezpieczonej, odizolowanej przestrzeni więziennej, z której nikt nie wyszedł żywy. Więzienie to znajduje się na pustkowiu Babilonu. Bohater zostaje skazany za różne przewinienia na czas nieokreślony i brutalnie potraktowany. Więźniowie są w dużej mierze pozostawieni samym sobie, a niektórzy z nich noszą przy sobie noże i kije. Tytułowa kolonia karna to teren na wolnym powietrzu o średnicy około dziesięć kilometrów, a dookoła i nad nią znajduje się elektroniczny kaptur ochronny, parasol lub kopuła sięgająca głęboko w ziemię. Na samym skraju kopuły znajduje się zamek. Miejsce dostaw towarów, żywności, leków i wszystkiego, czego potrzebuje kolonia. Ludzie organizują się tutaj w klany, czyli, tutaj cytat ze słuchowiska, prymitywne formy organizacji, archaiczne struktury plemienne o hierarchicznej strukturze. Przedstawiciele poszczególnych klanów urządzają tak zwaną inspekcję mięsa, czyli werbunek jednostek do swoich grup. Prawie wszystkie klany są ze sobą w stanie wojny, a obszar śluzy, podobnie jak miejsce wymiany z Gothica, jest uważany za neutralny. Brzmi znajomo, co nie? Więcej o słuchowisku znajdziecie w linkach w opisie. Przejdźmy może już do drugiej części wraz z dodatkiem, czyli Gothic dwa Noc Kruka. Ale zacznę od ciekawostki związanej jeszcze z jedynką. Tak się składa, że historia Jarkendaru z Nocy Kruka mocno przypomina fabułę pierwszego Gothica. Porównajmy punkt po punkcie. W Jarkendarze kasta wojowników została zlikwidowana po powodzi, z kolei członków starego obozu po zalaniu kopalni spotkała rzeź. Przywódca kasty wojowników Rademes rozkazał wymordować strażników umarłych, a przywódca starego obozu Gomez rozkazał wymordować magów ognia. Kapłani w Jarkendarze głosili, że wszystko wkrótce zmieni się na lepsze, ale nikt ich nie słuchał. Bractwo Śniącego za to uważało, że śniący ich uratuje, ale inne obozy w to nie wierzyły. Wielki uczony, mędrzec nie tylko nie wierzył słowom kapłanów, ale nawet uważał, że dla Jarkendaru nie ma już nadziei. Nekromanta Xardas patrzył na wydarzenia z innej perspektywy i sądził, iż śniący nie tylko nie uwolni swoich wyznawców, ale ich zabije. Uzdrowiciele w czasie zamieszek uciekli z Jarkendaru, zamykając za sobą portal, by następnie wędrować po centralnej części Khorinis. Z kolei bandyci po zniszczeniu bariery uciekli z Górniczej Doliny, by również wędrować po centralnej części Khorinis, a nawet dotarli do Jarkendaru. Jeżeli będziemy co chwilę zagadywać Parsivala, paladyna na zamku w Górniczej Dolinie, ten w końcu zwróci nam uwagę i dostaniemy za to punkt doświadczenia.
Hej, nie masz nic lepszego do roboty niż zawracanie mi głowy? Wynoś się!
Jeśli zbyt wiele razy spytamy się bezimiennego bandyty obok Ramona w Jarkendarze o to, jak się wzbogacić, ten nas w końcu zaatakuje.
Jak można się szybko wzbogacić?
Koniec z uprzejmościami.
Owca, którą spotykamy obok wieży Xardasa na samym początku gry, jest najprawdopodobniej owcą z farmy Lobarta skradzioną przez bandytów, która im po prostu uciekła.
Nikt niepowołany nie może się dowiedzieć, kto należy do wodnego kręgu.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nikt nie mówi o wodnym kręgu. To pierwsza i najważniejsza zasada. Nie łam jej.
Nikt nie chce tego słuchać.
Jeszcze jakieś pytania?
Tekst, który przed chwilą powiedział Lares, jest prawdopodobnie nawiązaniem do filmu Fight Club. A wiedzieliście, że po tym jak paladyni uwiężą Benneta w trzecim rozdziale, możemy pójść do Grity i pocieszyć ją i dostaniemy za to jeszcze punkty doświadczenia?
Wszystko będzie dobrze.
Próbujesz mnie pocieszyć. Dziękuję, to miłe.
Jeżeli chodzi o orków w drugim Gothicu, to nie mają oni już możliwości jedzenia, ale za to potrafią w końcu korzystać z pochodni. Na pulpicie w świątyni Innosa na zamku w Górniczej Dolinie znajdują się zapiski arcymaga Corristo. Co ciekawe, urywają się w połowie zdania, gdyż w momencie, kiedy je zapisywał, prawdopodobnie magnaci zaatakowali magów ognia. Przedpremierowy obrazek promocyjny drugiej części Gothica, który właśnie widzicie, nie pozostawia złudzeń co do tożsamości smoka ożywieńca. W ten sposób twórcy potwierdzili słynną teorię o tym smoku, zanim w ogóle ta się pojawiła. A zauważyliście, że ani Lestera, ani Cavalorna, ani bandytów czy farmerów z farmy Lobarta nie dziwi, że człowiek, który przybył z Górniczej Doliny, idzie od strony miejsca będącego niejako ślepym zaułkiem, którego nie łączy ścieżka z drogą na przełęcz? Osoby, które niedawno opuściły Górniczą Dolinę, jak wspomniani Lester, Cavalorn czy bandyci, znajdują się w miejscu pod względem dostępnych ścieżek mocno oddalonym od przełęczy. Otóż gdy spojrzymy na mapę, zauważymy, że gdyby usunąć stos kamieni znajdujący się za wieżą Xardasa, można byłoby dostać się na przełęcz. Prawdopodobnie zasypanie drogi to sprawka Xardasa, który nie chciał, by mu przeszkadzano. Obecność nieodległego cmentarza oraz zombie może wskazywać na to, iż Xardas posłużył się nimi do budowy nowej wieży i właśnie zasypania owego przejścia. Co o tym myślicie? Aby uniknąć opętania przez poszukiwaczy, wystarczy, że będziemy mieli założony na siebie strój bandyty. Poszukiwacze, jak wszyscy inni N P C, od razu nas wtedy zaatakują. Jeżeli dobijemy umiejętność wydobywania złota do stu procent, Finn po zapytaniu go przez nas, na jakim jesteśmy poziomie, powie, że jesteśmy guru kopaczy. Te dwie ciekawostki podesłał widz Gwendich drugi. Wygląd zewnętrzny Biblioteki Uczonych w Jarkendarze był prawdopodobnie wzorowany na ruinach Petra, dokładniej budowli Al-Hazna, która znajduje się na terenach dzisiejszej Jordanii. Oprócz tego, że jest to jedna z ciekawostek podesłanych przez Papuciowego, to napisał też o niej w komentarzach widz Koruc. Koragon jest jedyną postacią w grze, której dialogi z podstawki zostały przepisane do Nocy Kruka i nagrane od nowa, w dodatku przez innego aktora dubbingowego. Reszta postaci ma po prostu dograne dialogi z dodatku przez tego samego lub innego aktora dubbingowego, co jest zresztą zwykle słychać. Posłuchajcie, jak to jest u Koragona. Obie wypowiedziane kwestie były już napisane w podstawce Gothica dwójki.
Jak idą interesy?
Ta, Lord André rozdaje piwo za darmo na placu Wisielców. Z tego powodu zachodzą do mnie ostatnio tylko bogacze z górnego miasta.
Jak idą interesy?
A, nie przypominaj mi. Lord André serwuje na placu Wisielców darmowe piwo. Prawie nikt tu już nie zagląda, oprócz paru bogaczy z górnego miasta.
Gestat jest jedyną postacią w grze, która nosi zbroję z pancerzy pełzaczy. Co ciekawe, jeśli my też załatwimy sobie taki pancerz, Gestat zareaguje na to, kończąc każdą rozmowę z Bezimiennym słowami „niezła zbroja”.
Niezła zbroja.
Wrzuconym za barierę mistrzem otwierania zamków, o którym mówi Jesper, jest prawdopodobnie rączka, a dowodami na to mogą być chociażby kod na klucz do pomieszczenia, w którym znajduje się jego kufer, oraz nazwa kufra w plikach gry. Fingers to imię rączki w angielskiej wersji gry. Bardzo fajnym szczegółem potwierdzającym to, że Jarkendar nawiedziła kiedyś powódź, jest to, że morze tam jest dosyć płytkie. Imię arcymaga ognia z Najwyższej Rady, Serpentesa, może być aluzją do gatunku węża o tej samej nazwie, który często był istotny w różnych starożytnych kulturach. Zresztą jeśli pamiętacie jego charakter, to według mnie ten wąż całkiem do niego pasuje. Imię maga ognia Marduka może za to nawiązywać do najważniejszego boga panteonu babilońskiego o takiej samej nazwie. Jeden z pierwszych projektów okładek drugiego Gothica był inspirowany okładką filmu Gladiator i na pewno miała ona wpływ na ostateczną wersję okładki do gry. Przed trucizną bagiennego trutnia nie ochroni nawet kod na nieśmiertelność, gdyż nie zadaje ona obrażeń, tylko odbiera życie. Z kolei jeśli truteń zostanie zabity piorunem ze szponu Beliara, jego eksplozja nie odbierze nam życia. Kamienni strażnicy przypominają swoim wyglądem starożytne rzeźby Majów. Jeśli zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak wyglądają ogniste demony bez efektów podpalenia i niewidzialności, to wyglądają one tak. Wielu bandytów Kruka posiada imiona hiszpańskiego pochodzenia, co może być nawiązaniem do konkwistadorów, którzy odkryli cywilizację Majów i Azteków, a te przecież bardzo przypominają gotikową cywilizację budowniczych. To, że w załodze kapitana Grega są postacie o imionach Bill i Bones, może być aluzją do jednego z piratów występujących w książce Wyspa Skarbów Billy'ego Bonesa. Jeśli nie będziemy mieli pieniędzy na szybkiego śledzia od Samuela, ten powie:
Kredyt umarł. Bank nie żyje. Kto nie płaci, ten nie pije. <laughs>
I co ciekawe, jest to specjalne polskie urozmaicenie, gdyż we wszystkich innych wersjach językowych Samuel mówi po prostu nie ma złota, nie ma picia. Swoją drogą wydaje mi się, że jest to też jakieś polskie powiedzenie i spotkałem się też z wersją kredyt umarł, kryzys żyje, kto nie płaci, ten nie pije. A zastanawialiście się, dlaczego nazwisko Abuina jest takie długie? Arabskie nazwiska są takie, ponieważ zawierają one pochodzenie lub jakieś szczegóły dotyczące danej osoby. I tak pełne imię i nazwisko Abuina oznacza Abuin syn Jadira, który był synem Omara Khalida, który to był synem Hadzi o nazwisku Al-Sharidi lub pochodzący z Sharidi, nie jestem pewny. Postać o takim samym imieniu jak arcymag ognia Talamon z klasztoru miała pojawić się w niedokończonym dodatku do pierwszego Gothica, Gothic Sequel, i miał tam pełnić rolę przywódcy Gildii Uzdrowicieli. Wygląd jego postaci powinien wam się wyświetlać teraz na ekranie. Jeżeli zostawimy sobie paczkę od Baltrama dla Skipa, to w Jarkendarze będzie kolejny powód dla Henry'ego do obniżenia nam ceny za wejście do obozu piratów.
Mam przesyłkę dla Skipa. Jest w środku?
Tak, jest w środku. Coś jeszcze?
Tak naprawdę nie potrzeba umiejętności skradania, żeby okradać ludzi w ich mieszkaniach. Wystarczy chodzić tyłem. Działa to w ten sam sposób. Paladyn Tengron czy strażnik Bilgot mają gildię Mieszkaniec, co jest dosyć dziwne, bo nawet mieszkańcy miasta mają gildię Obywatel. A najemników Alvareza i Engardo można okraść. Aby to zrobić, należy sprowokować jednego z nich do walki wyciągniętą bronią, następnie odciągnąć od farmy i uciec, a potem, jak zagadamy do niego, pojawi się okno dialogowe z opcją kradzieży. W pierwszym Gothicu bramę do zamku otwiera się kołowrotem, zaś w dwójce za pomocą dźwigni. Co ciekawe, cały wymiar ludzi w Gothicu jest otoczony przez stworzoną przez bogów barierę, która w różnych okresach słabnie i pewnego dnia może dojść do ataku wymiaru demonów na królestwo ludzi. Możemy się o tym dowiedzieć od Hyglasa po tym, jak przyniesiemy mu księgę Boska Moc Gwiazd. Losowi paladyni w grze mają przy sobie po ich pokonaniu goblinie jagody. Tą ciekawostkę również podesłał widz Gwendik drugi. Za pomocą kodów możemy przywołać postać pirata Thomas, którym nie ma jednak żadnych interakcji, i pomocniczą postać o imieniu Aya, którą możemy zatrudnić jako ochroniarza i która, co ciekawe, została nawet zdubbingowana i posiada specjalną wersję dwuręcznego szponu Beliara.
Obawiam się, że teraz musimy się rozstać.
No, zabieraj się!
Obywatel siedzący na ławce za domem Halvora według skryptów miał mieć na imię Gernot. Potwierdza to też kod na jego przywołanie. Co więcej, skrypty Gernot's Drink i Gernot's Happy podpowiadają, że mogła być z nim powiązana jakaś prosta, poboczna misja polegająca na dostarczaniu mu czegoś do picia. No to teraz przejdźmy do ciekawostek dotyczących trzeciego Gothica. Po pierwsze, jeśli skoczymy z masywu górskiego niedaleko Cape Dan do morza, odblokujemy za darmo umiejętność akrobatyka. Ciekawostkę napisał w komentarzu użytkownik Kubis. Struktura papieru, która została użyta do stworzenia mapy w grze, pochodzi z dwustuletniej rodzinnej Biblii, którą posiadał jeden z twórców Gothica. Na wczesnej okładce trzeciego Gothica pewna nieznana z imienia osoba miała siedzieć na koniu i co ciekawe była inspirowana plakatem filmowym z Ostatniego Samuraja. W tle powinny wam się też wyświetlać inne wczesne wersje okładek. Na początku filmu mówiłem wam o figurkach goblinów tworzonych w ramach promocji pierwszego Gothica. Tak się składa, że w przypadku Gothica trójki też powstała figurka, czy raczej figura, bo był to rzeczywistych rozmiarów Nordmarczyk stworzony przez australijskie studio Oxmox. Te trzy ciekawostki również zaczerpnąłem z kanału doktora Borginsona i dzięki jego uprzejmości mogliście również zobaczyć związane z nimi grafiki. Mówiłem już kiedyś, że Robert Gawliński, lider zespołu Wilki, jest fanem serii Gothic i zdubbingował nawet postać Kerta w trójce. Co ciekawe, planowano nawet piosenkę wraz z teledyskiem promocyjnym do Gothica z jego udziałem, ale oba plany nie zostały jednak zrealizowane. Poza tym treść jednej z jego piosenek pod tytułem Kalejdoskop Bardo może być nawiązaniem do Gothica. Po założeniu elitarnego pancerza asasyna bezimienny ma opalone i chudsze ręce. Mapa Warantu pojawiła się przez chwilę w trzynastym odcinku francuskiego serialu animowanego pod tytułem Wakfu. Głos czarnego maga Amula podczas rozmowy z nim jest inny niż wtedy, kiedy wygłasza swoje nauki.
I?
I nie zamierzam cię uczyć, dopóki nie oddasz jakiejś wielkiej przysługi miastu Bakaresh.
Jesteśmy ludem wybranym. Bogactwo dla nas, władza dla Beliara.
Podobno początkowo asasyni byli wzorowani na samurajach. W tle powinny wam się też wyświetlać ich wczesne grafiki koncepcyjne. Całkiem możliwe, że nazwę miasta Gotha twórcy zaczerpnęli z rzeczywistego miasta o takiej nazwie położonego w Niemczech. Tym bardziej, że Gothic to przecież niemiecka gra. Klasztor Magów Ognia jest sklasyfikowany jako obóz buntowników, dlatego po wybiciu będących tam postaci otrzymamy ostrzeżenie od jednego z przywódców jednego z ludzkich obozów. Za pomocą kodów możemy przywołać kilka postaci testowych nie mających za bardzo żadnego zastosowania, takich jak Chenor, Jokan, Umut i Tuwas, oraz postać o imieniu Ines, która jest bardziej interesująca, ponieważ korzysta z unikatowego modelu ciała, którego nie można znaleźć u żadnego innego N P C w grze. Jako że coraz ciężej jest mi znaleźć ciekawostki z Gothica jedynki, dwójki i trójki, szczególnie po zrobieniu filmów po sto ciekawostek o każdej z tych gier, pomyślałem, że trochę ciekawostek w tym odcinku mogłoby być też o chyba najpopularniejszym ostatnio i według mnie najlepszym modzie, czyli Kronikach Myrtany Archolos. Jakieś trzy miesiące temu zrobiłem już film ze stoma ciekawostkami o tym modzie, ale jest on tak bardzo wypchany easter eggami, że na luzie znajdzie się ich jeszcze sporo. A jeśli jeszcze w niego nie graliście, to z całego serca wam polecam, bo gra się w niego tak samo dobrze jak w oryginalnego Gothica, a mi osobiście momentami grało się nawet lepiej. No i ogromnym plusem jest to, że został zdubbingowany przez profesjonalnych aktorów i można go sobie za darmo pobrać ze Steama czy Goga. No ale już nie przedłużam, kolejna ciekawostka. Postać o imieniu Amjak jest nawiązaniem do gotikowego youtubera Kajmy, który ogrywa między innymi New Balance z Kołem Fortuny, czyli Karami. Zresztą imię pirata Amjak to od tyłu Kajma. Ciekawostka podesłana przez widza o nazwie Wojownik X X i kilku innych widzów. Z kolei postać Detlowa, bestii z Archolos, jest aluzją do Detlafa, bestii z Beauclair z Wiedźmina trzeciego, dokładniej dodatku Krew i Wino. Fletem, który dostajemy od Szczurołapa, możemy osłabić śpiącego cieniostwora z jednego z listów gończych. Jeśli wyślemy Nordmarczyka Garda na wulkan, to za pomocą kodów możemy go tam faktycznie spotkać, a ten skomentuje nawet owy wulkan.
To naprawdę fajny wulkan.
Postać pirata Celebrindala jest nawiązaniem do youtubera o nazwie Celeb pięćdziesiąt pięć, który nagrywał Gothica dwa, ale padł mu dysk. Dokończył on jednak serię po sześciu latach. W grze ukazany jest jako martwy kapitan, ponieważ przerwanie miało miejsce zaraz po wypłynięciu na wyspę Irdorath. Ciekawostkę podesłał widz Stennel trzy siedem jeden dziewięć. Rzeczą, której potrzebuje do podrapania się stary dziwak, jest ręka szkieletu.
O, widzę, że masz przy sobie idealną drapaczkę.
Eee, chodzi ci o to?
Tak, właśnie tak. Dziękuję za pomoc.
Jeżeli chodzi o ukrytą kryptę, która jest easter eggiem od twórców gry, o której już kiedyś mówiłem, to tak się składa, że nie trzeba wykorzystywać kodów, żeby się do niej dostać. Aby otworzyło nam się przejście, wystarczy przeczytać książkę Kroniki Myrtany, którą otrzymamy od kronikarza znajdującego się niedaleko kościoła Innosa. Postać pirata Sola prawdopodobnie nawiązuje do postaci Sola Goodmana z serii Better Call Saul i Breaking Bad. Oprócz imienia posiada też twarz podobną do tej postaci. Po wypiciu przez nas trzech eliksirów czasowych naraz odblokujemy osiągnięcie próba traw, co jest oczywiście odniesieniem do Wiedźmina. Z kolei postać Uwe, a dokładniej jego imię i to, że jest stolarzem, może nawiązywać do treści utworu Uwe Kolarz nagłego ataku spawacza. Za to Paola z Silbach, który jest piekarzem, może nawiązywać do mema o piekarzu Paola. Kolejną ciekawostką są trzy miejsca ze znajdźkami wyświetlające wam się teraz w tle, które podesłał mi kolega Grzegorz. Dziękuję i pozdrawiam. Jeżeli cztery razy spytamy się Rika z karczmy w Silbach jak życie, ten zwymiotuje. Całe zadanie statek w porcie jest bezpieczny może nawiązywać do podejścia do pracy w czasach P R L u. Postać pogromcy polnych bestii jest aluzją do machinimy pod tytułem Polna Bestia Slayer autorstwa użytkownika Reisen Machinima. Wędrowiec, a dokładniej jego wygląd i opcja zaproponowania mu, żeby został płatnym zabójcą, nawiązują do machinimy Assassin's Creed autorstwa Milo. Ostatnią ciekawostką w dzisiejszym filmie jest xardasowa koszulka, którą na sobie mam, bo być może część z Was zainteresowała. Pamiętacie, jak na początku odcinka powiedziałem, że doktor Borginson wzbogacił ten odcinek nie tylko merytorycznie, ale też wizualnie? W drugiej kwestii miałem na myśli właśnie tą koszulkę, którą przysłał mi w prezencie. Dzięki, bo naprawdę mi się podoba i myślę, że będzie idealna do nagrywania takich filmów o Gothicu jak ten dzisiaj. Jeżeli chcecie się dowiedzieć o niej więcej, to zapraszam Was na kanał doktora Borginsona. Jakiś link do konkretnego filmu na pewno będzie w opisie. To już wszystko, co miałem Wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was też do obejrzenia pozostałych filmów ze stoma ciekawostkami o różnych częściach Gothica oraz do subskrybowania, komentowania, lajkowania i wspierania kanału. Możecie też wbić na mojego Discorda, Instagrama i TikToka, do których linki znajdziecie w opisie filmu. Na razie.